Jest! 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 Ale strzelisko! Jest god. <laughs> Jest god, wreszcie. Wreszcie wychodziłem. Ach. Wreszcie wychodziłem, wreszcie wychodziłem, moniara! No i co? Żono moja? Chyba kolejne goldzisko trafiłem.
Siemanko. Miejscóweczka dokładnie ta sama co ostatnio. Podniosłem tu parę fajnych fantów, więc liczę, że dzisiaj też coś się trafi. Kto nie widział ostatniego odcinka fantów z tego miejsca, to zapraszam do obejrzenia. A ja kończę kawusie i startuję. Pierwsze znalezisko dzisiaj. Koza chyba. Znaczy kozioł. Może tym razem muniaczek głębiej wpadł. Tu bardzo dużo odłamków też kolorowych znajdowałem w tych okolicach. Ale tym razem jest guzior.
I chyba pozłacany. Z uszkiem. Możliwe, że pozłacany. No nic, ale głęboko siedział. Pierun. I dosłownie obok, bo tu był guzior, a tu mam sygnał. I też chyba wpadło głęboko. Tu wyje coś. Kawałek szkła i jakaś kolorowa osłonka. Coś takiego było. No coś zadzwoniło. Albo kulka, albo coś okrągłego. Raczej nie na kulkę. Akurat sobie tak pomyślałem. Trafię jakiś sygnał i robię przerwę. No to będę już miał możliwość. Siedzi głęboko. Teraz powinno wyskoczyć. Jest. Jest. Kurde, bliziutko. Krągłość, ale nie taka. Wielka spłonka. No dobra. Robimy przerwę. Ale moniak w takim piaseczku. Uuu. Miód malina.
Miód malina będzie. Mam nadzieję, że będzie. Chociaż jeden dzisiaj. Mam tu sygnał, oby nie kapsel od tej butelki. Bo już i tak jej nie wezmę, bo już mam pełny plecak śmiorów. Oby nie kapselek. Szkurny. Wszystko w temacie. Jednak kapselek. Ale sprawdzić trzeba. Jest coś. O, spłonka znowu. Albo od baterii. Od baterii chyba ta część. Nie, spłoneczka. No bo malutka łuseczka, pierdółka taka. Już tu na przepiórki polował, czy jak? No, coś prawie na wierzchu. Jest wreszcie. Wreszcie moniaczek. Tutaj. Aleksander. Dienieszka. tysiąc osiemset sześćdziesiąt. Chyba z kropką. No nareszcie moniaczek. Nareszcie moniaczek.
I tym razem koniec. Jeden moniaczek, jeden guzik. Mam nadzieję, że jak odczyszczę w domu, to chociaż ten guziczek będzie sygnowany i może pozłacany. I to wszystko. Dzisiaj cieniej, dzisiaj słabiej. Ale ogólnie nowa miejscóweczka by się przydała już. Bo te stare to są, tak powiem szczerze, przechodzone. Więc pasowałoby coś nowego znaleźć. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie. Pozdrawiam serdecznie i do następnego odcinka. Siemanko.